W tym filmie pokażę Wam aplikację na telefon z systemem Android, dzięki której możecie wysyłać lub ściągać pliki z komputera na telefon bez użycia kabla. Warunek, jaki musimy spełnić, aby wykorzystać tą metodę przesyłania plików, to zarówno telefon, jak i komputer muszą być podłączone do tego samego routera. Oczywiście telefon przez Wi-Fi, natomiast komputer może być i bezprzewodowo, i przez kabel, nie ma to absolutnie żadnego znaczenia. Naszą aplikację znajdziecie w sklepie Play pod nazwą Wi-Fi File Transfer. Tutaj przy ściąganiu warto zastanowić się, czy darmową wersję, czy Pro. Działają one w rzeczywistości tak samo, jedyna różnica jest taka, że darmowa wersja nie pozwala na przesyłanie plików do telefonu większych niż 4 MB i dodatkowo nie ma reklam. Z tym, że wersja Pro kosztuje około 4 zł i jest to aplikacja, którą naprawdę warto kupić. Po zainstalowaniu i uruchomieniu naszej aplikacji widzimy ekran startowy, na którym wystarczy wcisnąć przycisk Start. Jest to pierwsze uruchomienie, więc trzeba zezwolić aplikacji oczywiście na dostęp do naszych plików. Po wystartowaniu naszego programu ukazuje się adres IP, który musimy wpisać w oknie przeglądarki komputera. W ustawieniach nie znajdziemy nic szczególnego, może oprócz możliwości ustawienia hasła dostępowego, które jest przydatne przy korzystaniu z publicznego Wi-Fi. Możemy też zmienić kolor tła w interfejsie komputera oraz dezaktywować przyciski społeczne. Kiedy jesteśmy na pulpicie naszego komputera, odpalamy przeglądarkę internetową i w miejscu adresu IP podane przez aplikację, w naszym przypadku 192.168.0.18 :1234. Wciskamy Enter i zostajemy przeniesieni do interfejsu aplikacji. Teraz widzimy zawartość pamięci naszego telefonu, mamy podgląd na stan pamięci oraz stan baterii, możemy poruszać się po folderach, skorzystać z sortowania na obrazy, muzykę oraz filmy. Jeśli chodzi o zarządzanie plikami, to oczywiście tworzenie, usuwanie i kopiowanie, zmiana nazwy, możemy skopiować kilka plików, spakować je w jedno archiwum. Ogólnie wszystkie proste operacje na plikach, które są dostępne w każdym menadżerze lub eksploratorze. Jeśli chodzi o pobieranie plików z telefonu, to robi się to za pomocą przycisku koło pliku bądź przez zaznaczenie kilku i kliknięciu górnego pobrania. Natomiast wysyłać pliki na telefon możemy za pomocą wtyczki umieszczonej z prawej strony. Możemy wysłać cały folder lub pojedynczy plik.
Jeśli chodzi o prędkość transferu, to zależy ona od wielu czynników. W moich warunkach dokonałem kilka prostych testów, aby Wam to lepiej zobrazować. W komputerze mam 1 gigabitową kartę sieciową. Niestety router jest prawdopodobnie ograniczony do 100 megabitów, czyli 1/10 możliwości. Jest to oczywiście najtańszy i najprostszy router od dostawcy internetu. Telefon podłączony jest przez Wi-Fi na paśmie 5 GHz, czyli pracuje do 150 megabitów. Zarówno przy wysyłaniu, jak i odbieraniu plików zanotowałem niemalże identyczne czasy. Wysyłka, jak i pobranie pliku o wadze 1,4 GB trwała minutę i 53 sekundy. Prędkość w okolicach 13,5, w porywach do 14 MB. Jeśli chodzi o odpowiednik testu przeprowadzonego za pomocą kabla USB 2.0, to trwało to 48 sekund. W obie strony uzyskałem dokładnie ten sam wynik. Podsumowując ten test, jak i jego wyniki, powiem tak. Używam tej aplikacji od paru lat, nie wykonuję operacji na jakichś dużych plikach. Jedynie jak potrzebuję sobie wysłać jakieś zdjęcie, jakąś piosenkę. Jest to dla mnie szybsze i wygodniejsze niż szukanie kabla. Jeśli ktoś wysyła jakieś duże pliki 2-4 GB, to korzystając z kabla skróci sobie ten czas o połowę. Niemniej jednak uważam, że warto tą aplikację zakupić, tym bardziej, że jej cena jest naprawdę symboliczna. Jest ona bardzo prosta w obsłudze, intuicyjna, nie jest przeładowana często niezrozumiałymi lub nieużywanymi wcale opcjami. Ze swej strony gorąco polecam, a tymczasem dziękuję za obejrzenie i zapraszam do innych moich filmów.